Ostatnimi czasy w naszych mediach społecznościowych czy też ogłoszeniach dosłownie roi się od Mercedesów klasy S. Czy to coupé, czy to klasycznych limuzyn. I wiecie co? Mm, tym razem nie będzie inaczej. Chciałbym Wam zaprezentować kolejną S-kę z tą małą albo i dużą różnicą, że jest to S-klasa w pełni elektryczna, czyli model E Q S pięćset osiemdziesiąt. Szanowni Państwo, rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam Was na ten materiał filmowy. Zacznę może od tego, że E Q S to jeden z bardziej luksusowych elektryków dostępnych na rynku. Nasz E Q S został skonfigurowany na osiemset siedem tysięcy złotych brutto. Wy możecie mieć tę elektryczną limuzynę za połowę ceny. Co ważne, E Q S posiada gwarancję producenta do jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Auto od pierwszego właściciela pochodzi oczywiście z polskiej dystrybucji. Pierwsza rejestracja miała miejsce w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Do tej pory auto przejechało zaledwie dwadzieścia trzy tysiące kilometrów. Zapraszam Państwa do wnętrza tego statku kosmicznego. Wnętrza ociekającego luksusem i nowoczesnymi technologiami. Tak, to jest kosmos. Absolutnie. W oczy rzuca się oczywiście rozpościerający się od drzwi do drzwi M B U X Hyperscreen, czyli wielka tafla z aż trzema ekranami. Ekranami genialnej jakości, które obsługuje się z największą łatwością. To po prostu top class. E Q S to w końcu elektryczna klasa S, więc w tym aucie wręcz wypada podróżować w drugim rzędzie. Tu dzieje się naprawdę dobrze. Dużo przestrzeni, ogrzewane i klimatyzowane fotele, tablet plus dwie pary mercedesowskich słuchawek, bezprzewodowe ładowanie smartfona, oświetlenie ambientowe, a nad głowami czarna podsufitka i panoramka. Jest klimacik. Ponadto E Q S posiada między innymi audio Burmester, dziesięciostopniową skrętną oś tylną, co przy tym gabarycie naprawdę się przydaje, pakiet wykończenia A M G, zawieszenie Airmatic z adaptacyjnym systemem tłumienia, dwudziestodwucalowe potężne felgi, no i bardzo ładne, dodajmy. Drewno orzechowe na konsoli środkowej to taki charakterystyczny styl pokładu statku, czy podgrzewaną przednią szybę. Lista wyposażenia E Q S pięćset osiemdziesiąt jest naprawdę bardzo długa. Ten mierzący ponad pięć i dwie dziesiąte metra kolos setkę osiąga w zaledwie cztery i trzy dziesiąte sekundy. Łączna moc silników elektrycznych to pięćset dwadzieścia trzy konie mechaniczne. Moment obrotowy na poziomie osiemset pięćdziesiąt pięć newtonów dosłownie wciska w fotel. E Q S pięćset osiemdziesiąt został wyposażony w baterię o pojemności stu siedmiu kilowatogodzin, dzięki której na jednym ładowaniu jest w stanie przejechać ponad sześćset kilometrów.
Piękny wynik. Ładowanie może się odbywać z mocą nawet do dwustu kilowatów. Sprzedaż elektryka oczywiście na pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. Z dodatków karoseria została zabezpieczona powłoką ceramiczną, co więcej, zabezpieczono także podwozie. Zapraszamy Państwa do Vacos Car Lab Gdańsk, ulica Łąkowa sześćdziesiąt A. Do zobaczenia.